Cześć, z tej strony Kebo1ek, a w tym odcinku pokażę wam moją reakcję na nowy rozdział 5. Reakcja jest ze wczorajszego live'a, więc zachęcam do zasubskrybowania tego kanału, żeby żaden live ani odcinek was nie ominął. No i wyciągnąłem z tej reakcji najwięcej jak się dało. O co chodzi? Chodzi o to, że live zacząłem dopiero o 17, a o 18:30 popsuły się serwery, przez co nie dało się grać. A przez te półtora godziny za dobrze nam nie szło. No ale mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, a ja już dłużej nie gadam i lecimy do pierwszej gry. Okej. Już jakieś wyzwania po lewej. Ty, co mi tak dziwnie chodzi? Co to jest za chodzenie? Co? I na scrollu broni. Bo jakieś wyzwania są. Co to jest? Busa bojowego. Aha. Pociąg jedzie. Ty, jakoś mały ten pociąg jest. Wam powiem. Nie wiem, co z nim nie tak. Myślałem, że większy będzie, ale okej. No ale lecimy sobie na pierwszą miejscówkę. Znaczy miejscówkę na taką poboczną, bo chcę sobie wszystko na spokojnie, wszystko ogarnąć. O. No ale mnie wkurza te chodzenie, co to jest? No jak jakiś kaleka się poruszam. Ja cię kręcę. Ale mnie to wkurza, dobra. Płynął jak łódka. Ty, co to jest? Spoko. No. Ej, nie no, ten movement mnie tak wkurza. W sensie nie zwróciłem uwagi na bronię. Ty, co? Pociski opadają? Aha. O, to jest chyba snajperka jakaś. Co? To snajperka z takim celownikiem? A mogę ten celownik zdjąć? Nie. Jakaś dziwna ta strefa. To jest strefa. Może to, co jest na mapie. Ja nie wiem, co to jest. Ty, Lambo stary. Aha. Aha.
<laughs> Nie no, niezły jestem Fortnite. Boże, ten movement mnie tak wkurza. Już pierwsza gierka i... Aha. Jeszcze chłopca zmienił furę w swoją. O, i bus jest już normalny, widzowie. Czyli wcześniej to był po prostu błąd.
O no. Typ leci.
Wiem. O Boże, czemu te pociski opadają i się trafić nie da w nikogo.
No to snajperka jest beznadziejna, bo padł na 3 metry. Trzy razy, typa teraz.
To jest Co, ale tyrolka dziwna. To nie powinno tak, widzowie, wyglądać.
Nie no, te pociski muszą opadać.
No, lepsze. O, jakieś to.
Snajperka.
Okej. Napijcie sobie, bo w sumie ja mam prawie fulla.
O.
Czekaj, co? A to jest pompa.
No to jest pompa, nie? To jest takie dziwne.
No i to jest normalny celownik do snajperki. Strzelają.
No nie.
Nie wiem skąd.
Skąd? Da, tam, dół.
Ty, dobra ta snajperka.
No, typa mam.
No. Nie, strzelać z tego nie potrafię.
A to on był tutaj.
Ty, ja w ogóle rękę mam po lewej. Ale dziwne. Masz miejsce na apteczki? Bo ja bym sobie z chęcią wziął tego PM-a. Bo chcę se... A, to jest pompa w ogóle, dobra, to ja tak zrobię.
Ja muszę sobie kupić jakąś nową...
Ty co, ja się sam <gasps> A, bo to...
Ja muszę nową klatę kupić.
I se popsułem dużą potkę. Bo się zdziwiłem, czemu sam się leczę i se przerwałem dużą potkę.
No właśnie, to dobrze źle zrobili, bo jak się, da się przerwać, ale jak się przerwie, to ta potka już się niszczy.
O, i kolejna. Okej, ja bym to se...
O nie!
Czekaj się, muszę zobaczyć, jak to Nie, to jest seria, to nie dawaj mi tego.
Typy, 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 typy na nas. Typy tu są.
Ale to ja strzelałem.
Aha.
A wezmę trzy duże potki. To jest karabin? Nie, to jest ta pompa, która wygląda jak karabin.
No.
To za 20 minut, bo mam czekanie w kolejce. No spoko, spoko.
Ja mam klawiaturę wysadzić do wymiany, nie?
Typy.
Gdzie? O, widzę.
Leży! O! Co?
I to był... Ała! Ale
Snajperka za 300 mu dałem. Podjeżdżamy, podjeżdżamy.
nie no, moja...
Dawaj, dawaj, do mnie.
Ja muszę klawiaturę sobie kupić, jak mi przyciski nie działają tutaj. Widzę go?
Leży.
Koło. Ten pompę. Na mnie, na mnie, na mnie.
Okej, ja mam loa.
To leży.
Aha. No a został... Nie wiem w sumie ile ci zostało.
Podąka.
Dawaj. No.
What? Aha. No świetnie.
Nie no, bo ten movement tu jest tragiczny.